Ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Tak bardzo.
Co to jest? Czapka Seriusza! Co on tu robi? Przecież on nigdy ich nie stawia i co, co to tak wystaje? List! Od doktora Nikczemniuka pisze. Mojego największego wroga? Przecież myślałem, że wszystko załatwione. Patrykmanie, porwałem Seriusza i zostawiłem tą oto wskazówkę, żebyś się domyślił. Masz czas dwóch minut, żeby dojść do mojej bazy. Pod listem masz mapę, możesz to zobaczyć. Oczywiście jest tor przeszkód, żeby ci nie poszło tak łatwo. Żebyś może coś ci się stało. No, tak jak zawsze, wiesz, że ja cię nienawidzę. Całuski, pozdrawiam, doktor Nikczemniuk. Kurczę, muszę uratować Seriusza. O Jezu, mam dwie minuty! No to lecimy! Hulajnoga jest! O nie, nie ma tu miejsca dla hulajnogi, no! O nie, nie ma czasu cię nakarmić, no! Szybko, Seriusz! Oddawaj mi go!
Yy, okej, tylko masz, Seriuszku, dostaniesz ode mnie taką czapkę.
O, Seriuszku, jak dobrze ci się nic nie stało.
A masz moją czapeczkę.
Mam, proszę, bo też się widać, że nie podobała.
Tak, nie lubię jej.
Chwila, co tam jest? Siema! No, w sumie nie wiem.